Wszystko w trójkącie jest grane. Tutaj bardzo ważnym zawodnikiem jest ten środkowy, czyli Ozil.
Teraz trochę strzał. Oj, troszkę.
Aj, obok bramki.
Ale wyglądało niebezpiecznie, chociaż tam lekko piłka skozłowała pod koniec.
Tak. Tak, czy jeden z zawodników gra jednak cztery jeden dwa jeden dwa, bo tutaj bardzo ważnym jest właśnie ten Ozil i wszystko idzie z nim na klepę.
No, dokładnie tak. I to jest ten środek. Tu się wszystko prapa się środkiem.
Ale widzimy, Hedroxx chyba to samo gra właśnie, bo też widzę tego ofensywnego pomocnika. Teraz trochę finezji na skrzydle będzie podanie. Czysta wrzutka, ale trochę za krótka.
Próbuje tą Realem rozegrać. No udało mu się ta akcja, którą strzelił pierwszą bramkę, no ale teraz już tak zbytnio nic, nic wielkiego nie pokazuje. Zobaczymy. Na razie Hedroxx cały czas przy piłce.
Dokładnie. I bardzo ważnym tutaj zawodnikiem jest właśnie ten Robinho, który ucieka, on zabiera teraz obrońcę i trochę się zrobiło miejsca. Dobra piłka.
Pato. Jest zablokowana, ale jeszcze ma szansę.
I aj, niestety, za krótkie nogi. Pato.
Pato. I patamto. Dobrze.
No i kolejna akcja i znowu będzie zaraz zagranie do środka prawdopodobnie, ale szybka strata. Hedroxx teraz próbuje przejąć inicjatywę. E, widzimy tam jeden poszedł zawodnik, żeby zrobić przewagę i zaraz będzie podanie do skrzydła.
Ale jeden zawodnik to w tym przypadku za mało, no nie miał z kim grać.
Tak.
No w tym przypadku nie ma nikogo w środku pola karnego.
Ale teraz dobrze, że cofnął do środka, nie, nie wrzucał na pałę.
No bo nie miałby do kogo. Ale tu teraz spróbował przepchnąć.
Świetnie teraz zagrał, ale się nie przebił ten Hulk. Hulk.
Jakby to był Ronaldo, to by przeszedł.
Tak, zdecydowanie. Właśnie to jest specyfika tej gry. I teraz znowu klepka. Świetnie to rozegrał, mógł jeszcze zagrać.
Aj.
Tutaj według mnie błąd, bo mógł jeszcze zagrać do środka, tak.
Jakby to odegrał jeszcze na klepkę, to byłaby bardzo ładna akcja i wyszedłby sam na sam. Krótki róg i bramka.
Czyściutko.
Tutaj próbował bardziej finezyjnie po długim rogu.
Pewna sytuacja. I teraz znowu, dalej mamy tych trzech zawodników w trójkącie, musi cofnąć, zagrać do środkowego, a jednak spróbował inaczej. I z drugiej strony to samo. Teraz trochę spokojniej, tak, Hedroxx.
Spokojnie, ale Hedroxx trochę uspokoił grę, chyba na początku trochę nerwy go poniosły.
No to wychodzi to doświadczenie jednak.
No tak. Słuchawki, muzyka w nich niosą go do zwycięstwa.
Tak, zdecydowanie. I teraz będzie chyba strzał z dystansu i nie ma bramki.
Oj. Troszkę tak niepewnie szła. O, i słyszę, że mamy koniec pierwszej połowy.
Tak, nie zdążymy chyba statystyk.
Może uda nam się zobaczyć. Będziemy, zobaczymy to. Proszę bardzo. Jeden strzał, zobaczymy tylko jeden strzał Brazylii, dwa strzały Realu Madryt.
A ja dwa Realu. Czyli się uzupełniliśmy w tym momencie.
No dokładnie.
Wyrównany mecz, aczkolwiek od jakiejś tak trzydziestej minuty inicjatywę lekko przejmuje Hedroxx. Kolejne tutaj znowu będzie do środka i znowu tych trzech zawodników z przodu. Długa piłka, teraz kto będzie szybszy? Chyba jednak Pato.
I aj.
Wrzutka i nie ma. Ale tu było blisko.
No tak, tak, no, ale bardzo ładnie tam znalazł tego napastnika, który wybiegał tutaj.
Gdyby nie asysta tego obrońcy. Tak.
Rodzimy włączył. Chyba gra z kontry to była, tak mi się wydawało.
No i widzimy też posiadanie piłki sześćdziesiąt procent dla Brazylii, czyli jednak e, wizualnie to też tak wygląda i statystycznie również.
Coś.
Cały czas ten środkowy jest bardzo ważny i będzie teraz podanie i nie przebił się, chociaż jeszcze jest... Nie ma gola.
Tak, ale to takie też taki dziwny strzał, który zawsze schodzi tak na ten dłuższy róg.
Tak. Poza tym ciekawe rozwiązanie właśnie, bo wszyscy myśleli, że zagra w krótki.
A poszedł po długim, no ale zabrakło tam dosłownie centymetrów do zdobycia bramki.
Tak. Ale jednak zawodnicy cały czas grają tym samym schematem. Podanie do środkowego pomocnika. Wyjście dwóch napastników, tak, i klepa.
Szukanie napastnika, wycofanie do środka, jeżeli nikogo nie ma, a i pchamy do przodu, jeżeli może coś wyjdzie.
Tak. W momencie, w którym środkowy na, na ten pomocnik jest wolny.
To, to jest trochę taka gra bez umysłu, no ale no to też jest symulator piłki nożnej, tak? No, nie doszukujmy się tutaj jakichś taktyk, tak, jakichś wymyślnych zagrań.
Dokładnie. Dokładnie.
Każdy gra jak lubi, byle wygrywać, tak?
Dokładnie, o ile to jest skuteczne oczywiście. I kolejna akcja teraz będzie jednak, a nie, jednak cofnął do środka, jeszcze raz do skrzydła, to czeka na tego pomocnika ewidentnie. I o nie, teraz trochę na siłę, bo źle mu wyszedł ten drugi napastnik.
Ej, no to było... Ale tam coś... O, myślałem, że taka piłka gdzieś się obiła, jakiś obrońca, ale wyda wydawało mi się jedynie.
No i cały czas. W momencie, w którym Robinho jest wolny, idzie do niego piłka, wychodzi, wychodzi napastnik i strata.
I, i próbujemy przepchać przez tym.
Tak. Ale też trzeba...
To mała rada dla zawodników, jakby szukali tych, nie wiem, takich rozwiązań typu na wrzutkę, takich bardziej jakiś...
Tak.
Włączyli też obrońców może do gry, to coś by z tego było. Ale zobaczmy, bardzo ładnie zagrał teraz Bro.
Tak, tylko że też... Tylko że też widać, że nie chcą ryzykować, tak? Bo jeśli pójdzie obrońca do przodu, no to później jest problem, bo przy kontrze może być, e, może mieć kłopoty.
Ładnie, tak jak mówisz.
W każdym razie, no i znowu jest ten trójkąt, wyszedł teraz bardzo mądrze Lucio, ale jednak błąd i nie ma gola!
Oj, ma trochę miejsca. Aj, nie, dużo brakowało, no gdyby tak pa, lekko jakby to uderzył, po krótkim rogu, a to było takie na hura, byle uderzyć.
Julio Cesar. Tak. Jeszcze jest rożny. Tutaj rykoszet mały, przeszła ta piłka. No już widzimy tutaj cała drużyna Brazylii na własnej połowie. Trochę za szybko, chociaż teraz świetnie to rozegrał i będzie strzał. I spokojnie, że jest jeszcze trochę bardziej w, bo w bok i może by była bramka.
Aj, no, to było w bramkarza. To by była piękna akcja zakończona strzałem w okienko, ale bardzo ładnie rozegrał to podaniami, no obrońcy Hedrox, dokładnie, ale obrońcy Hedroxa no stali i robili zdjęcia, nic więcej.
Tak. Dokładnie. Widać, że się opłaca szybka gra w każdym razie. <laughs> Dokładnie. Dokładnie. No i teraz będzie dribbling na skrzydle. Wejdzie prawdopodobnie do końca. Nie, jednak strzelał.
No, to już było pewne, że pójdzie ta piłka w obrońców, ale próbował jakiś strzał, może by wyszło.
Tak.
No i znowu ta...
Zaczął trochę szybciej Bro, bo już widzi, że jest dziesięć minut do końca, no ale strata teraz i znowu kontra Brazylii. Szuka tego środkowego, teraz błąd i będzie groźna sytuacja trzy na trzy. Nie, za szybko.
Taka piłka na takie, na farta, a może przepchnie.
Dokładnie. No i znowu na trójkącie.
Jakby szukali takich rozwiązań trochę innych, tak jakby próbowali jakieś kombinatoryki chociaż trochę, jakieś, próbować jakichś innych akcji niż tego jednego schematu.
Albo zaskoczyć przeciwnika, na przykład pójść skrzydłem czy coś takiego.
Dokładnie tak.
No, oj, teraz chciał finezyjnie Hedroxx.
Dokładnie.
Już poczuł się chyba trochę luźno, jest szansa na kontrę. Ronaldo, jest Benzema tam z boku, ale coś nie wychodzi. Teraz będzie czekał aż...
No dokładnie. Też mnie zastanawiało, dlaczego on stoi.
<laughs> I znowu strata.
Może to dlatego będzie ten element zaskoczenia, tak?
Być może, być może to jakiś element. Ale i teraz spalony. A jednak nie przeszła ta piłka.
No,
No już widać, że chyba ofensywę Bro ustawił. Będzie z pierwszej piłki teraz podanie i czy będzie gol? Nie ma. Broni Casillas, czy jeszcze zachowane nadzieje Bro, ale cały czas nie ma piłki, chociaż teraz świetnie przejął.
no i teraz
trzy na trzy.
jedna minuta tylko doliczona.
Ronaldo, Ronaldo tam wychodzi, trochę zwolnił, bał się, że będzie spalony. Wychodzi Kaka i Ronaldo, gdzie on zagra? Ruleta, Zidana, oj, bez sensu.
Uuu, jakby to zagrał do przodu, to by było coś z tego.
I koniec spotkania.
No i będziemy mieć dogrywkę.
Czyli znowu jeden zero. A nie, jeden jeden.
jeden jeden.
A no tak, przecież strzelił bramkę.
<laughs> Przegapiłeś bramkę. My mieliśmy cztery do trzech w strzałach celnych dla Madrytu.
Przepraszam.
No, no będą, będą, muszą być, tak?
A czy jednak będą emocje, no tak. No tak, czy jak zwykle.
To jest walka o slota, to już teraz nie ma, wiesz, co tutaj miejsca na zabawy czy cokolwiek.
Dokładnie. No, czy Bro teraz zaczął szybciej, tak?
No trochę Bro teraz przyspieszył.
I od razu się zrobiło więcej miejsca, czy odegra jednak strzał?
Aj!
Ale już było widać po reakcji bramkarza, że jednak będzie nad bramką.
Takie strzały to by wchodziło, ale w poprzedniej edycji FIFA, tak?
Dokładnie.
Drogbą i po tym długim, krótkim rogu wszystko wchodziło.
Dokładnie. I teraz mamy kontrę, Hedroxx. Cały czas w tym trójkącie grają. Znowu tutaj trzech, odegra do środka. O i teraz jest jeden na jeden Ronaldo, no ale świetnie tutaj interwencja Lucio.
No. Aj. Jak przydałaby się w tym momencie sztuczka techniczna Cristiano Ronaldo i by coś z tego było, tak trochę za sztywno.
Dokładnie.
Samymi strzałkami nie przejdzie tych obrońców.
Dokładnie. I teraz Ronaldo spalony, chociaż nie, chyba dobrze mu odegrał, ale niepotrzebnie za szybko.
Aj, ale jakby to było, jakby przyjął i uderzył, to tak, ale takie uderzenie z głowy to to jest...
Tak. Tylko też się bał chyba, że już będzie za blisko linii końcowej, mógł już nie oddać strzału, który by był skuteczny.
Może nerwy to już wkraczają, dogrywka, już wiadomo, walka.
Być może. Znowu widzimy trzy, tych trzech zawodników w trójkącie. Będzie podanie do środka. Ładnie minął, teraz wchodzi ten środkowy. Odegranie i nie przebił się. Jakby poszedł bardziej do środka, może by minął tego obrońcę.
No i zobaczmy, no.
Z drugiej strony to samo, chociaż ładnie teraz y, poszedł jednak bokiem Bro.
O.
Będzie odegranie do Benzemy. Benzema szybszy, w środku jest Ronaldo. A niestety.
Aj, za wcześna ta wrzutka. Chociaż próbował ładnie, bo Ronaldo by wtedy nabiegł tą piłkę i mógłby zakończyć się bramką. Ale już zaskoczył trochę, nie atakował środkiem, poszedł skrzydłem.
Dokładnie. Tak, bo już Hedroxx y, ustawił się na środek, automatycznie poszła piłka do skrzydła i było miejsce. I teraz jest szansa na wrzutkę z drugiej strony. Lekko przeblokowane.
Za lekkie to uderzenie, tak.
I koniec pierwszej połowy.
Pierwszej połowy właściwie bez sytuacji, chociaż był ten strzał z dystansu.
No to tak strzał, bo strzał, ale to była tak piłka bardziej dotknięta niż strzelona. O, coś tam się dzieje?
Jakieś będzie, oj, zmiana taktyki.
Zmieniamy. O, zmiany będą.
I widzimy, że to Hedroxx, a Hedroxx...
O, zobaczmy, w ogóle mam pięciu obrońców w wykonaniu.
Tak. Być może dlatego Bro ma takie problemy w ataku. Chociaż i tak dochodzi do sytuacji w sumie.
A gra cztery dwa dwa dwa. Oj, tu już cały, cały Real już tak zmęczony, oprócz Kaki, Kaka nie biega, stoi gdzieś z boku.
Tak. Nie, bo właśnie został chyba zmieniony.
A no tak, no to...
<laughs> Na tej zasadzie. No właśnie.
Dokładnie, Kaka te...
Kaka za Ozila. No i kontynuujemy, czyli, czyli Hedroxx właściwie teraz już wiemy, że gra maksymalnie bezpiecznie. Już podejrzewam, że strzelając tą bramkę myślał, że dowiezie jeden zero do końca. Jednak Bro jeszcze pokazał pazury. I kolejna akcja, Hedroxx. Cały czas ten trójkąt i jeśli...
Ale zobacz, jakie, jakie skupienie na twarzach graczy. To już wiadomo, że to już walka o slota i...
Dokładnie, to spalony. A nie, jednak nie ma spalonego, będzie jeszcze sytuacja.
Oj, nie, to że...
Nie odegrał bez sensu, mógł grać do środka. Tak, i będzie strzał i gol!
Chociaż jeszcze niezakończona akcja. Strzał! Jest!
I bramka!
Dwa do jednego Kaka, no.
Jeszcze widzimy tutaj radość zawodnika, tak jak on to ma w zwyczaju, czyli do nieba, ręce uniesione do nieba.
No, dokładnie, cieszynka w stylu Kaki.
Tak.
No, teraz ten...
Hedroxx już widać spokój na twarzy, natomiast kiwa się trochę Bro.
Co? Ale zostawili nam gracze powtórkę. Widzieliśmy, jak w pięknej sytuacji.
Tak. Podejrzewam, że to był też element doświadczenia trochę Hedroxa, zostawiając tą patrów, powtórkę, trochę wyprowadził z równowagi.
Zaraz była taka... Dokładnie, gra psychologiczna, tak.
Dokładnie. Widać, że te pomarańczowe słuchawki to jednak nie przypadek, chociaż teraz, ależ zagrał ruleta i niestety, no, należała mu się bramka, chociażby za tą finezję.
A...
I błąd w obronie i go...
O, pięk!
Ależ pech, Bro!
Ależ...
Całuje, pada Hedroxx teraz ze szczęścia.
I jakiś mamy mały problem, gdyż nie widzę pada sterowanego przez Hedroxa.
Tak, coś tu się rozłączyło, ale już tam podejrzewam, że około pięciu minut do końca. Aż wyleciał kabel, Bro, z tego co widzę, z, spada.
Coś tam kombinują gracze.
O, już się udało.
No dobra, już są, więc...
pięć minut do końca.
No, bronie pocieszony mógł teraz doprowadzić do remisu, do karnych.
Dokładnie. To właśnie najgorsze jest to, że trochę mu będzie siedziało na psychice teraz ta sytuacja.
A teraz Hedrox będzie grał coraz wolniej. Tak, to i mogą się zemścić te niewykorzystane sytuacje.
Dokładnie. No już na pewno teraz Bro pójdzie maksymalnie do ataku, natomiast Hedroxx będzie spokojnie leciał bokami, żeby zyskać jak najwięcej czasu.
Będzie rozgrywał powoli piłkę, dokładnie.
Tak.
No to już jest teraz... O,
Spójrzmy. Spójrzmy, no jakby tutaj... Ale jest jeszcze szansa, jeszcze dał szansę.
no niestety, koniec meczu.
O, niestety, już koniec.
I to Hedrox.
Bronie pocieszone, ale przybili sobie piątkę.
I to Hedrox dołącza do...
No czyli wraca stary mistrz do czołówki na tej zasadzie.
Naprawdę, no. Stary mistrz Polski może chce teraz zostać mistrzem F I W C.
Tak, wycieczka do Dubaju.
No, zobaczymy.